W trzeciej części historii o Falkenhagen będziecie mogli dowiedzieć się kilku ciekawych rzeczy. Tutaj na tym zdjęciu satelitarnym wykonanym w latach dziewięćdziesiątych zwróćcie uwagę na te trzy kwadraciki po lewej stronie u góry. Były to trzy lądowiska dla śmigłowców. Tutaj mamy pokazane, jak obecnie wygląda wejście do stref dekontaminacji, a to jest zdjęcie, jak to wyglądało tuż po opuszczeniu obiektu przez Rosjan. Tutaj widzimy wschodnie wejście, gdzie jeszcze pozostały tory. Wchodząc do obiektu, przechodzimy przez tak zwane drzwi bezpieczeństwa, które ważyły ponad trzy tony i znajdujemy się w tak zwanej strefie dekontaminacji, gdzie żołnierze byli myci specjalnym roztworem i opłukiwani z opadu radioaktywnego. Opuszczamy pierwszą część strefy dekontaminacyjnej ze środków promieniotwórczych. Przechodzimy do drugiej części, która wyglądała mniej więcej tak samo. Nie różniła się prawie niczym. Zanim wejdziemy do głównej części stanowiska dowodzenia, cofnijmy się jeszcze kilka metrów i przenieśmy się na pierwsze piętro. Na pierwszym piętrze znajdowała się kolejna strefa dekontaminacji. Odbywała się tu dekontaminacja ze środków chemicznych, jak i biologicznych. Widzimy, że już trochę się różniła od tej na dole, ponieważ było więcej pomieszczeń. Jak widać na ścianach zarówno na dolnej strefie dekontaminacji, jak i górnej znajdowały się płytki, które były kwaso- i ługoodporne.
Powoli kierujemy się już na dół, gdzie były kolejne drzwi bezpieczeństwa prowadzące do wnętrza potężnego obiektu. Z informacji, jakie na-, udało nam się uzyskać, po przejściu przez te drzwi wchodziliśmy do tak zwanej śluzy wyrówno-, wyrównującej ciśnienie, ponieważ wewnątrz obiektu cały czas musiało panować nadciśnienie, żeby się nie dostały żadne środki chemiczne, biologiczne do wnętrza obiektu. No już w zasadzie jesteśmy wewnątrz pierwszej kondygnacji obiektu. Jeszcze tylko przez kilka drzwi hermetycznych przechodzimy i wchodzimy do bardzo ciekawego pomieszczenia, ponieważ tutaj były doprowadzone trzy linie niezależne, linie energetyczne, gdzie moc była dostarczana do obiektu w megawatach. Tutaj też znajdowały się urządzenia, które zapewniały w razie awarii linii energetycznych przełączenie na zasilanie tak zwane buforowe z akumulatorów, póki nie zostaną uruchomione agregaty awaryjne. Na tym zdjęciu widzimy trzy kable zasilające, które były grubości dosłownie ramienia ludzkiego. Na tym ujęciu widzimy wnętrze tunelu, który łączył wejście wschodnie i zachodnie. Wejście wschodnie było użytkowane tylko i wyłącznie w czasie pokoju, a wejście zachodnie w razie ataku nuklearnego albo ataku bronią chemiczną lub biologiczną, ponieważ tam były strefy dekontaminacji i nie mógł nikt wejść skażony do wnętrza obiektu.
Tutaj po lewej widzimy pozostałość futryny po kolejnych drzwiach hermetycznych, których tutaj można no, spotkać bardzo dużo. Obiekt był w stanie pracować w pełnej hermetyzacji, ale jak długo to nie udało nam się dowiedzieć, ale na pewno to było kilka dni albo do kilku tygodni nawet. To światełko w oddali, które widzicie, to jest przebijające się światło przez dziurę w drzwiach, które znajdują się na końcu tunelu od wschodniej strony obiektu. No tutaj jak widzimy pozostałości po Rosjanach różnych gazet można napotkać. Tutaj mamy włazy, które były bardzo często stosowane w radzieckich obiektach. A tutaj mamy drzwi bezpieczeństwa prowadzące do obiektu od wschodniej strony. Przechodzimy przez pierwsze, tutaj mamy drugie. Mimo że drzwi bezpieczeństwa mają już swoje lata, to można je jeszcze bez problemu otworzyć. A teraz kierujemy się na poziom numer dwa, który był chyba najważniejszym poziomem w całym obiekcie. Tutaj po prawej stronie widzimy rury, w których biegły wszystkie kable łączności na niższe poziomy.
W pomieszczeniach po lewej stronie mamy nietypową podłogę, ponieważ jest na takim niewielkim podwyższeniu z metalowych elementów. Prawdopodobnie tu też znajdował się jakiś ważny sprzęt łączności albo jakiś sprzęt komputerowy. Ze względu na to, że podłoga była podwyższona, żeby było można szybko i łatwo przeciągać kable z innych pomieszczeń. To jako ciekawostkę można zobaczyć w obiekcie safe. Safe albo jak to woli skarbiec. Co było w nim przechowywane, możemy się tylko domyślić. Mogły być tam jakieś tajne plany ataków na wypadek wojny nuklearnej. Największym pomieszczeniem na poziomie numer dwa była tak zwana sala bojowa, w której znajdował się sprzęt łączności, różne plansze podświetlane, mapy, na których były pokazywane działania wojsk w razie wojny. W południowo-zachodnim narożniku tej kondygnacji utworzono także prywatną strefę dla dowódcy dyżurnego, który podczas pracy, czyli podczas pełnienia dyżuru, miał tu pewną prywatność, w której mógł odciąć się od ogólnego stresu. Ponieważ zawsze musiał być dostępny na miejscu, jego pomieszczenia prywatne zostały wyposażone w łazienkę i toaletę. Tutaj widzimy jedną z trzech wanien, które były w tym obiekcie. Zanim zejdziemy na poziom trzeci, musimy pierw zwiedzić taki nietypowy poziom, poziom dwa i pół. Taka dziwna nazwa, ponieważ znajduje się pomiędzy piętrem drugim a trzecim. Na tym poziomie znajdowały się przede wszystkim e, wszystkie systemy wentylacji, klimatyzacji, urządzenia do chłodzenia sprzętu, jak i zbiorniki na wodę. Był to niewielki poziom, ale był też jednym z ważniejszych poziomów w schronie w Falkenhagen.
Na tym poziomie znajdowały się również trzy gigantyczne zbiorniki, w których była przechowywana woda. Na wypadek jakby obiekt miał funkcjonować w pełnej hermetyzacji. Zbiorniki są na tyle duże, że sięgają dwóch poziomów, dwa i pół oraz trzeciego. W schronie tego typu włazów znajduje się masa. Za nimi przeważnie kryły się różnego typu przejścia, tunele, tak jak tutaj widzimy jest akurat jakiś szyb. Powoli udajemy się na poziom trzeci. Poziom trzeci nie zawierał zbyt dużej ilości pomieszczeń. Poziom trzeci służył przede wszystkim do odpoczynku żołnierzy pełniących służbę w schronie. Te elementy w postaci takich zawiasów wystających ze ściany i u góry takie jakby dwa haki widać, to nic innego jak pozostałości po pryczach, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, był to poziom, w którym odpoczywali żołnierze pełniący służbę w warunkach bojowych w tym obiekcie.
Tutaj widzimy wejście do tunelu, gdzie znajdowały się specjalne klapy. Każda taka klapa, jedna, znajdowała się nad jednym pomieszczeniem, w którym był przechowywany gaz na poziomie czwartym. Teraz przejdziemy sobie do drugiego takiego samego tunelu, w którym jeszcze będzie widać rurę, która pozostała i służyła do zalewania komór na poziomie czwartym wodą. Jak widzimy, wejście wygląda tak samo jak do poprzedniego tunelu i mamy rurę, o, którą, o, o której przed chwilą wspominałem. No dobrze, teraz udajemy się w kierunku wyjścia ewakuacyjnego, do którego prowadzą kręte schody. No widzimy, już jesteśmy na górze. Tutaj po bokach pozostały resztki takich stelaży, na których leżały kable do systemów łączności. Naprawdę musiała być ich tutaj masa, ponieważ yy, nad nami albo w pobliżu wyjścia ewakuacyjnego, do którego prowadzi ten korytarz, znajdowała się komora kablowa. Ale też z tego, co udało nam się znaleźć w informacjach o obiekcie, jedna z wież miała też być przeznaczona jako tak zwana podstawa pod anteny. No i doszliśmy do drzwi prowadzących na zewnątrz. Niestety nie da się nimi wyjść, ponieważ z drugiej strony są przysypane do połowy ziemi. Są to tak zwane drzwi bezpieczeństwa i ważą ponad trzy tony. Idąc od strony wyjścia ewakuacyjnego, widzimy, ile znajdowało się tam kabli do systemów łączności. Niestety to są już resztki kabli, które zostały. Widzimy tutaj pozostałości uciętych kabli koncentrycznych, które prawdopodobnie prowadziły do anten.
Na tym planie widzimy, jak był połączony schron Falkenhagen z innymi obiektami na terenie Niemiec Wschodnich. Jedną z najważniejszych tras kablowych łączącą Falkenhagen z Moskwą była trasa po dnie Bałtyku. Kolejną trasą kablową, która łączyła obiekt Falkenhagen z Moskwą, to była trasa kabla M K K jeden. Ten kabel wychodził z terenu Niemiec, szedł przez Pragę, Milowice, Katowice, Lwów, a następnie do Moskwy. Obiekt był też połączony z Moskwą za pomocą łączności troposferycznej, gdzie stacje były rozstawione na terenie naszego kraju. Stanowisko dowodzenia było również połączone z bardzo ważnym obiektem armii niemieckiej. Był to schron Ministerstwa Obrony Narodowej Niemiec Wschodnich w Harnekop. Stanowisko dowodzenia Falkenhagen wchodziło w skład systemów łączności Armii Radzieckiej na terenie Niemiec Wschodnich i dostało kryptonim Arbaliet. Nie wiem, czy dobrze wymawiam to, ponieważ nie znam e, zbyt dobrze rosyjskiego. I oznaczało to kusza. Znajdujemy się na poziomie czwartym, gdzie chyba było najwięcej pomieszczeń. Na tym ujęciu widzimy pomieszczenia znajdujące się pod halą agregatów. Jak widać, były tu różne zbiorniki, mniejsze, większe, a nawet kable. To może teraz udajmy się do pomieszczeń, a raczej do hali, w której znajdowały się agregaty. Widzimy tutaj pozostałości wieszaków od kabli, koryt kablowych oraz resztki kabli zasilających, ponieważ na tym poziomie było pełno szaf energetycznych. I właśnie wchodzimy do hali agregatów, która była podzielona na dwie mniejsze. W pierwszej znajdowały się dwa agregaty, a w drugiej jeden.
Schodzimy teraz pod halę agregatów, gdzie zostały resztki kabli. Widać, jaka masa tych, tego kablowania zasilającego obiekt awaryjnie musiała się znajdować. Na tym ujęciu widzimy pozostałości po rozdzielniach, albo jak to się mówi, podrozdzielniach, które były odpowiedzialne albo za poszczególne poziomy lub poszczególne pomieszczenia znajdujące się wewnątrz obiektu. Proszę zwrócić uwagę na tym zdjęciu na rury wystające z sufitu. Były to specjalne rury, którymi szły kable do systemów łączności, jak i do anten. Rury przechodziły przez wszystkie cztery poziomy od jednej z wież lub studni kablowej. Obiekt był też zabezpieczony przed impulsem elektromagnetycznym, w szczególności tak zwana sala bojowa, która tworzyła klatkę Faradaya. Teraz znajdujemy się w korytarzu. Te drzwi znajdujące się po prawej i po lewej stronie to nic innego jak komory, w których kiedyś Niemcy przechowywali wyprodukowany gaz bojowy.
Na suficie widać takie wystające szpilki. To nic innego jak pozostałości tak zwanej e, suwnicy, albo jak to woli przenośnika, za pomocą którego były przenoszone pojemniki z gazem, który znajdował się w komorach. Tutaj będziemy mogli zobaczyć otwór, o którym wspominałem wcześniej, na poziomie trzecim. To jest ten tunel z klapami. Nie znamy dokładnego przeznaczenia poziomu czwartego, ale wiemy na pewno, że podczas corocznych ćwiczeń Układu Warszawskiego na czwartym piętrze stacjonowali tak zwani oficerowie łącznikowi, którzy byli odpowiedzialni za łączność z państwami Układu Warszawskiego podczas ćwiczeń.